Witamy Państwa z Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Toruniu. Przeprowadzimy za chwilę transmisję z losowania grup do dwunastych Mistrzostw Polski w piłce siatkowej Leśników.
Koszyki zostały przygotowane w ten sposób, że w pierwszym koszyku znajdują się drużyny, które zajęły miejsca w poprzednich mistrzostwach od miejsca pierwszego do miejsca czwartego. W drugim koszyku od miejsca czwartego do miejsc, do, od miejsca piątego do miejsca ósmego. W trzecim koszyku pozostałe dziesięć drużyn. Pierwsze dwa koszyki są rozstawione. Losowanie nastąpi po kolei z pierwszego koszyka do czterech grup A, B, C, D, następnie z drugiego koszyka i później zostaną dolosowane następne drużyny. Zapraszam Państwa na losowanie.
Na oficjalnej ceremonii losowania dwunastych Mistrzostw Polski Leśników w siatkówce przywitał Państwa zastępca dyrektora Lasów Państwowych w Toruniu, pan Ireneusz Jałoza. Przystępujemy do losowania. Zaczniemy od losowania z koszyka pierwszego, kolejno do czterech grup. Pierwsza drużyna trafia do koszyka A. Do, do grupy A trafia R D L P w Szczecinie. Z koszyka pierwszego kolejna drużyna trafi do grupy B. Do grupy B trafia drużyna R D L P w Gdańsku. Z koszyka pierwszego kolejna drużyna trafi do grupy C. Do grupy C trafia drużyna R D L P w Białymstoku. I ostatnia drużyna z koszyka pierwszego trafi do grupy D. Jest to drużyna R D L P w Krośnie. Po rozlosowaniu drużyn z koszyka pierwszego do poszczególnych grup rozlosujemy drużyny z koszyka drugiego. Pierwsza drużyna z koszyka drugiego trafi do grupy A. Do grupy A trafia drużyna R D L P w Szczecinku. Kolejna drużyna z koszyka drugiego trafi do grupy B. Do grupy B trafia drużyna R D L P we Wrocławiu. I kolejna drużyna z koszyka drugiego trafi do grupy C. Do grupy C trafia drużyna R D L P w Zielonej Górze.
I ostatnia drużyna z koszyka drugiego trafi do grupy D. Do grupy D trafia drużyna R D L P w Toruniu. Pozostał nam do rozlosowania koszyk trzeci. Przypominam, że tutaj trafiły wszystkie pozostałe drużyny poza miejscem ósmym, od dziewiątego wzwyż. I losowanie będzie przebiegać w ten sposób, że rozlosujemy kolejno dwie serie po cztery drużyny do wszystkich grup i ostatnie dwie drużyny trafią do grupy C i D zgodnie z regulaminem. Pierwsza drużyna z koszyka drugiego, z koszyka trzeciego trafia do grupy A i do grupy A trafia drużyna R D L P w Lublinie. Kolejna drużyna trafi do grupy B. Do grupy B trafia drużyna R D L P w Warszawie. Teraz wylosujemy drużynę do grupy C. Do grupy C trafia drużyna R D L P w Łodzi. I czwarta drużyna z koszyka drugiego trafi do grupy D. Do grupy D trafia drużyna R D L P w Olsztynie. I zaczynamy od początku. Losowanie do grupy A. Do grupy A trafia drużyna R D L P w Radomiu. Do grupy B trafi drużyna Dyrekcji Generalnej Lasów Państwowych. I kolejną drużynę wylosujemy do grupy C. Do grupy C trafia drużyna R D L P w Pile. Teraz wylosujemy drużynę do grupy D. Do grupy D trafia drużyna R D L P w Katowicach. Ostatnie dwie drużyny wylosujemy odpowiednio do grup C i D, które będą pięciodrużynowe, do grupy C. Do grupy C trafia drużyna R D L P w Krakowie. I pozostała nam ostatnia drużyna do wylosowania. Do grupy D trafia drużyna R D L P w Poznaniu.
Mamy wylosowane wszystkie drużyny na podanej stronie internetowej. Tabela z wylosowanymi drużynami będzie dostępna cały czas do mistrzostw. Będzie możliwość także odtworzenia relacji z ceremonii losowania. Dziękujemy za udział.
Bardzo dziękuję za przeprowadzenie losowania. Chciałbym powiedzieć, że nad prawidłowością losowania czuwał komitet organizacyjny. Dziękuję Państwu. Mam nadzieję, że mistrzostwa będą tak gorące jak dzisiejszy dzień, najgorętszy w tym roku. Dziękuję bardzo.
Podajemy podsumowanie wyników losowania. Grupę A stanowią drużyny R D L P w Szczecinie, R D L P w Szczecinku, R D L P w Lublinie, R D L P w Radomiu. Grupę drugą, grupę B, stanowią drużyny R D L P w Gdańsku, R D L P we Wrocławiu, R D L P w Warszawie oraz drużyna Dyrekcji Generalnej Lasów Państwowych w Warszawie. Grupę C, grupę trzecią stanowią drużyny R D L P w Białymstoku, R D L P w Zielonej Górze, R D L P w Łodzi, R D L P w Pile oraz drużyna R D L P w Krakowie. Grupę D, grupę czwartą stanowią drużyny R D L P w Krośnie, R D L P w Toruniu, R D L P w Olsztynie oraz drużyny R D L P w Katowicach oraz R D L P w Poznaniu.